Yo, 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 hello, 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 this is me, Jacu MTV, Texas King, King of Hollywood, TikTok King. Yo, witajcie, cześć moi drodzy widzowie, z strony Jacu Texas. Dzisiaj będziemy pokazywali, jak przebijać T110E5. Jest to amerykański czołg 10 poziomu, który słynie z bardzo trollowatego pancerzu. Jak go przebijać za pomocą amunicji APC Rehit? Przekonamy się w tym materiale. Jak widzicie, znajdujemy się nad lekkim wzniesieniem, kiedy T110E5 jest pod nami. W takiej sytuacji, jak widzimy, jest ta dolna płyta, ale ona bardzo się mieni. Zauważmy, tutaj w środek jeszcze wejdzie, ale najpewniejszym punktem jest garnek. Jak widzicie, jest on wielki, cały celownik mi się mieści w nim i w niego będzie wchodziło raczej na 90%. Zauważcie, że tutaj, kiedy jest pomarańczowe, a, no oczywiście mój czołg nie trafia, ale to jest 260. No, ta dolna płyta niby świeci się na zielono, ale to z golda. Ze zwykłych na pewno bym nie próbował. Wolałbym oddać pewną pestkę w garnek. Przechodzimy teraz do następnej sytuacji. Znajdujemy się teraz naprzeciwko T110E5. Omówmy sobie ten czołg. Zwykła amunicja. Dolna płyta ma swoje punkciki, kiedy lubi odbić. Widzicie, mieni się to. Jest mimo często na zielono, ale to się lubi odbić. Oczywiście, dolna płyta jest najpewniejszym punktem. Zaraz jaki garnek, ale z zwykłej amunicji ten garnek też się nam pomarańczowo świeci. Więc tutaj pewna jest dolna płyta. Wchodzi. Kiedy sobie przeładujemy zaraz na amunicję złotą, hity 340 penetracji, już wtedy garnek jest pewniakiem. To po prostu musi wam nie polecić dobrze, żeby się odbiło. Dolna płyta wtedy też jest już tak poniekąd dobra. Ważne, żeby celować tak ten dolny środek, bo jak widzicie tutaj, to takie wypukła jeszcze część, to będzie odbijało. Tutaj celujemy mniej więcej, ten obszar, bo tutaj na lewo też już może wam polecieć źle i się odbić albo w gąski polecieć. No i garnek to chyba wiadomo, mankament T110E5. W górną płytę nie celujemy, bo nawet widzicie 340 penetracji i to nie wchodzi. Przechodzimy teraz do boku. Jak widzicie, bok cały się bardzo fajnie świeci, to nie jest jakiś IS-7, że ma jakąś belkę, która będzie odbijała. Po prostu celujecie. Z amunicji APCR to no po prostu byle nie bardzo nisko i to będzie wchodziło.
Amunicja goldowa tu już czasem może polecieć za zero, ale to też są skrajne przypadki. Amunicja hit bym radził celować tutaj, pomiędzy jakby gąsienicami, wtedy to będzie na pewno wchodziło. Też nie za nisko, tutaj widzicie ten cały pasek i to będzie fajnie wchodziło. Przechodzimy do tyłu teraz naszego czołgu. No to tył jak każdego czołgu, tutaj też nie ma żadnych płyt pochylonych. Trzeba po prostu mieć nieszczęście chyba, żeby poleciało tutaj, bo to w gąski poleci. No i gdziekolwiek traficie w ten tył, tak naprawdę to będzie wchodziło. No wiadomo, że tutaj skontowana wieża i kawałek, no ale to już mówię, trzeba mieć pecha. Teraz przejdziemy sobie do sklejeczki. Ja jako 260 jestem chyba lekko wyższy, czy mniej więcej na równi jesteśmy. No i zauważcie, garnek. To jest przede wszystkim amunicja złota, jak i zwykła. W sklejce to jest jedyna możliwość. W sensie no, ze zwykłej. Kiedy przechodzimy do goldowej, ten garnek już ładnie się bardzo świeci, ale zauważmy, że ruszę działem. On, nasz przeciwnik, nam blokuje ten garnek swoim działem. Dlatego możemy T110 E5 przebijać tutaj po jarzmie z amunicji goldowej. Widzicie? I to wchodzi. Więc to jest też taki 50-50, ale często wchodzi. Jak widzicie, jest dużo tutaj zielonych punktów i pomarańczowych. Zauważmy teraz sytuację, kiedy mamy, powiedzmy, przewagę wysokości. Tutaj wyobrażamy sobie taką sytuację, kiedy widzimy po prostu czołg T110E5 pod takim kątem. Jak widzimy, ta dolna płyta, no to jest nawet z golda, pomarańczowo, no teraz to już nawet czerwono w niektórych punktach. Dlatego w takiej sytuacji najpewniejsze jest po prostu mierzenie po górnej płycie albo po dachu czołgu. Z tym, że ten dach może w każdej sekundzie się zmienić, jeśli on trochę wyrówna się. Więc po tej górnej płycie często będzie wchodziło. Często. Warto też nie zapominać o garnku, który jest prawie w każdej sytuacji pewnością naszego tutaj przebicia. Jak widzicie, dostałem teraz laga. Ale garnek jest w każdym momencie gwarancją przebicia. Na amunicji hit w szczególności. Dziękuję bardzo Wam za oglądanie. Niestety kończymy ten odcinek lagiem. Mam nadzieję, że mi czołgów nie wywali. Wywaliło. Ale tak się przebija T110E5. Dziękuję.